No hej, e, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, ostatnio przeczytałam komentarz pod moim filmem, tutaj Wam się wyświetli, e, i zrobiło mi się tak miło, bo ja tak lubię gadać, opowiadać, jakby cokolwiek. Ja jak idę do pracy, ja nie chodzę po to, żeby pracować, po to, żeby zarobić, wiadomo, ale jakby ja tam chodzę i tam po prostu gadam i gadam i gadam i gadam. Tam są tak fajni ludzie niektórzy, że po prostu ja opowiadam wszystko, co mi się w życiu stało. I stwierdziłam, że zacznę gadać na filmach więcej, bo um, na początku byłam do tego nastawiona w ten sposób, że bałam się, że film będzie za długi, to po pierwsze, a po drugie, że po prostu ludzie się zrażą, bo będą musieli wysłuchiwać mojego gadania, a ja gadam tak ze szczegółami, tak w kółko po prostu, że po prostu bałam się, że nikt nie będzie chciał mnie słuchać, ale ja lubię gadać i jeśli widzę, że chociaż ta jedna osoba, która skomentowała ten film, też lubi, jak ja gadam, to ja będę gadać, naprawdę. Ja nie mam, wiecie, pod filmami dużo komentarzy, ale jak się pojawi jeden taki, to jestem kupiona, naprawdę. I bardzo się cieszę, że ta osoba to napisała serio. W każdym razie mam tutaj paczuszkę z... Nie ma nigdzie napisu. A, tu jest. H B. Przyszła mi dzisiaj paczuszka i otworzymy sobie, zobaczycie, co zamówiłam. Aktualnie była promocja na markę Nacomi, a ja ją mogę już chyba powiedzieć, że ją uwielbiam, bo ostatnio, chyba z dwa filmy temu, pokazałam Wam, że o, kupiłam żel do twarzy i serum z niacynamidem i generalnie ja mm, to serum używam rano i wieczorem, a to jest mała buteleczka jednak i szybko mi się po prostu on zużywa i stwierdziłam, że sobie dokupię, ale z tego co pamiętam, to wzięłam inny, więc zobaczymy po kolei. Po pierwsze, wzięłam ten sam żel, który mam teraz, bo no boję się, że mi się skończy w końcu, a skoro była promocja, no to no, czy będzie widać? No. To jest żel z niacynamidem. Fajnie, fajnie, polecam. Naprawdę go Wam polecam, bo jest spoko. Ja go stosuję tylko wieczorem po zmyciu makijażu, także polecajka jak najbardziej. Kolejna rzecz to jest, uwaga, co to jest? Kurczę, po angielsku. Dobra, najpierw Wam pokażę. Ja tego jeszcze nie miałam, to kupiłam, bo fajny skład ma i fajne właściwości, a też był bardzo tani. Wszystkie te rzeczy mieszczą się między dziesięć a dwadzieścia złotych. E, chyba zazwyczaj tak dwanaście, trzynaście, coś takiego. I to jest tak. Rozmarynowe serum w mgiełce zapobiegające wypadaniu włosów, a i zagęszczające. W widoczny sposób poprawia kondycję osłabionych włosów, wzmacnia je, a także dodaje im naturalnej objętości i blasku. Połączenie wyjątkowych roślin w...
roślinnych wyciągów z między innymi arniki, jałowca, pokrzywy, rozmarynu i szałwi. Odżywia oraz rewitalizuje cebulki włosowe, dzięki czemu zapobiega wypadaniu włosów oraz pobudza ich wzrost. Będziemy testować i dam Wam znać, czy fajne, czy nie. Chociaż pewnie trochę będzie trzeba poczekać na, na efekty. W każdym razie fajne jest mega to, że to są dermokosmetyki, naprawdę. Ta mucha mnie denerwuje, ale nic teraz nie zrobię. Mam tu klapkę, chyba mam. Usiądź! To już nie wstaniesz. To jest jakaś w ogóle taka duża ta mucha. Okropna. Dobra, jak usiądzie, to ją pacniemy. Kolejna rzecz. Ym, to jest przeciwtrądzikowy tonik do twarzy. Coś takiego. Generalnie ja trądziku nie mam, jakby wychodzą mi pojedyncze wypryski, ale naprawdę jestem zadowolona moim stanem twarzy aktualnie. To, że w ciągu dnia... No usiądź. To, że w ciągu dnia wytwarza ona nadmiar sebum, no to jest jedno, a to, że nie mam wyprysków, to jest drugie, więc fajnie. Dobra, w każdym razie. Przywraca naturalne pH skóry, odświeża i działa ochronnie. Zawarty kwas glikolowy łagodnie złuszcza, normalizuje poziom wydzielania sebum oraz odblokowuje i zwęża pory. Wraz z niacynamidem przyspiesza regenerację problematycznej cery. Połączenie ekstraktów z prawoślazu, zielonej herbaty, żeńszenia i owsa łagodzi podrażnienia, odżywia i dotlenia skórę oraz pobudza ją do odbudowy. Dobra, to też będziemy sobie testować. I ostatnia rzecz, również z Nacomi, jest to właśnie ym, to serum y, do twarzy. Ja mam z niacynamidem, a teraz wzięłam z, y, sali, z kwasem salicylowym. Takie. <laughs> No i co tutaj mamy napisane? Kwas salicylowy dwuprocentowy, złuszczające serum na noc z dwuprocentowym kwasem salicylowym to Twój sprzymierzeniec w walce z niedoskonałościami cery. Kwas salicylowy odblokowuje i zwęża pory. To jest mega ważne, bo ja tamten, um, tamto serum miałam właśnie z niacynamidem i mi go poleciła e, kosmetolog, bo mam rozszerzone pory. No oczywiście teraz tego nie widać, ale jak ona była tak blisko mojej twarzy, to po prostu to widziała. Ja też jak się przyglądam w lustrze, no to po prostu widzę, że tutaj mam na nosku i trochę tutaj e, te pory rozszerzone, a fajnie by było, gdyby one się jednak zwężyły. Także to będzie też git. Dobra, tyle. Idę, uciekam. Widzimy się później.
Słuchajcie, mi się kochana, minął jeden dzień i przyszła do mnie właśnie paczka, yy, którą sobie zaraz razem odpakujemy, za którą nie zapłaciłam ani grosza, także tym bardziej się jaram. Yy, generalnie o co chodzi? Chodzi o to, że zarejestrowałam się w takiej aplikacji, yy, dzięki której można wygrywać produkty do testowania, ale nie tylko do testowania, po prostu można je sobie potem zostawić. Wystarczy, że nagra się rolkę albo TikToka, yy, i opublikuje się go i doda się stosowne hasztagi i tak dalej. I wtedy można wygrać ym, diamenty. A diamenty służą nam e, w celu wymienienia na jakieś nowe produkty, nagrody i tak dalej. I wtedy to już na przykład są jakieś głośniki, jakieś słuchawki i tak dalej, i tak dalej, ale to wiadomo, jakaś tam wyższa e, ilość tych diamentów musi być. W każdym razie bardzo wsypało mi się. Bardzo szybko udało mi się e, odpowiedzieć na, poprawnie na pytanie konkursowe i wygrałam e, do testowania jakieś produkty od L'Oreala. Nie pamiętam już jakie, bo wygrałam teraz kolejną i czekam na kolejną paczkę tak naprawdę. Najwięcej właśnie L'Oreala tam jest. Także to jest chyba to. A jeszcze tu, dobra. To zobaczymy, co tu jest. Ok, a więc mamy tutaj e, Lumi Glotion Natural Glow Enhancer Fluid Enlumineur Eclat. Co to jest? Mm, to jest wszędzie po angielsku, ale z tego co pamiętam, to to jest jakiś e, taki, no to jest kolorek dziewięćset dwa Light Glow e, i to jest e, korektor chyba, albo podkład, jakoś tak. A w drugim pojemniczku mamy Revitalift Clinical Vitamin C S P F pięćdziesiąt plus. I mamy tutaj, może to będzie coś po polsku? Proszę, o! No, <laughs> czytałam to, a tutaj jest po polsku. Fajnie. Rozświetlający krem na dzień, drobne zmarszczki, przebarwienia, ultra lekka konsystencja, niewidoczne wykończenie. Mhm. I em, no, jest on z S P F-em i z witaminą C, nie? Czyli najprawdopodobniej najpierw się nakłada to, a potem to. Czy widać? O, widać. I e, muszę chyba wrócić rolkę, z tego co pamiętam. I no, fajnie, jaram się po prostu. No, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Jest godzina północ, o, w pół do pierwszej właśnie wybiło. E, I ja wróciłam właśnie z pracy i widzę, że czeka na mnie paczka. Ja wiem, co to jest, ale Wam pokażę. Jako że w tym vlogu głównie otwieramy paczki, to otworzymy kolejną.
Również z kosmetykami. Ja Wam chyba opowiadałam w poprzedniej części, że czekam na drugą paczkę od tej, tej apki z, z tymi współpracami i tak dalej. Mam tutaj właśnie paczkę, również z L'Oreala. Mamy tutaj trzy produkty, jeśli się nie mylę. I zobaczymy sobie. Zapomniałam o tym. Od początku zacznijmy sobie, żebym teraz nie czytała po angielsku, bo to jest po polsku oczywiście. I to jest tak, L'Oréal Paris Bright Reveal, dziesięć procent niacynamid plus kwas aminosulfonowy, serum na przebarwienia, widocznie redukuje przebarwienia potrądzikowe, posłoneczne i starcze. Wiecie co, ja tak szczerze mówiąc za bardzo nie mam żadnych przebarwień, jedyne co to mam cienie pod oczami i one mnie strasznie denerwują i nie mogę sobie z nimi dać rady, ale jakoś ogarniemy to. Druga rzecz to jest z tej samej jakby, jak to się mówi? Z tej samej serii. Peeling kwasowy redukujący przebarwienia, dwadzieścia pięć procent A H, B H i P H, szybka redukcja przebarwień i niedoskonałości. I ostatnia rzecz jest to redukujący przebarwienie U V Fluid S P F pięćdziesiąt plus, bardzo wysoka ochrona, niacynamid i kwas L H A, minus pięćdziesiąt trzy procent przebarwień do codziennego stosowania, niewidoczne wykończenie. Okej, dobra, więc sobie zobaczymy, jak to wygląda. Chwila na A S M R, uwaga, jesteście gotowi? Ignaś, nie hałasuj dzwoneczkiem, teraz robię A S M R. Mam wrażenie, że ci przeszkadzam. Ignaś! Psik! Dawaj go. Dobra. Dobra, więc zobaczmy. To jest ten fluid. Ciekawe, czy on ma kolor jakiś. Yy, Okej, ma taki żółty kolor. Nie widać, że to jest żółty, fajnie. Taki jest... Ej. On ma taki trochę połysk, taki trochę... Oczywiście, że nic nie zobaczycie. Jeśli ktokolwiek myślał, że ja właśnie wam pokażę to rozświetlenie, to jesteście w wielkim błędzie. Dobrze, zobaczmy to. To jest y, peeling kwasowy. Zajebista butelka, czajcie to? Czy to jest kolor tego peelingu? Ej, chyba tak. Jak to się używa? Okej, tu się otwiera. Czajcie to. To ma taki kolor normalnie. Ej, tego się nie da. Tego się, to jest szklana butelka. Tego się nie da, ej, zdusić, ale...
Kurde, muszę Wam to pokazać z drugiej strony, bo nie będę mogła spać. Nie dość, że to jest takie właśnie mm, zielonkawe, turkusowe, to jeszcze ma takie drobinki połyskujące. No, fajne, fajne. No, także fajnie. Będę musiała sobie to zmyć zaraz, bo jednak, no. Ale w ogóle, co to jest? Mm. Aha, to jest to, dobra, to już czytałam. Dobra, teraz zobaczmy sobie to. Eee, serum. I to też jest fajne. To też szklana buteleczka. Jakby, jak sobie pomyślę, ile tego sm- Aha. Może jakieś... Ym, czy mógłbym wejść tu? Cokolwiek? Mamy nieproszonego gościa. Nie bierz mi tego. Jak sobie pomyślę, ile kosztuje każdy z tych kosmetyków. Pa? Czy coś? Jak sobie pomyślę, ile kosztuje każdy z tych kosmetyków, to mega się cieszę, że mogę je za darmo testować i e, zrecenzować Wam też to na Instagramie. Za kilka dni pewnie się pojawi, albo już się pojawiło pewnie, bo to, co oglądaliście prędzej, te dwa kosmetyki, co miałam, już się pojawiło, e, bo to jednak musiałam do szóstego września zrobić, e, a to nawet nie pamiętam do kiedy, zaraz sobie sprawdzę i to zrobię. Patrzcie. Ej, fajne. Takie. To jest takie pomarańczowe trochę. Szkoda, że tego nie widać. No, dobra. Dobra, kończę, bo już jest trzydzieści osiem. Ja muszę iść spać, bo jutro muszę wstać i znowu jechać do pracy. Moje życie, chodząc do popołudniówki, wygląda tak, że wstaję, jem, jadę do pracy, idę spać, wstaję, jem, jadę do pracy. Fajnie, że udało mi się dzisiaj jechać chociaż do lekarza, bo tak. Jakby czajcie to, że jest już jesień. E, ja przyznaję, trochę Was zaniedbałam, bo nie odzywałam się z dwa tygodnie, coś takiego. I już e, dzisiaj mam ostatni dzień września. E, od tygodnia mamy jesień i no ja nie jestem w stanie w to uwierzyć totalnie. Masakra. Ale kurczę, no muszę Wam szczerze powiedzieć, że cieszę się, że ta jesień jest. Mam troszkę mieszane uczucia przez to, że no na uczelnię trzeba wrócić i będzie to wczesne wstawanie i ubieranie się w pięć warstw i tak dalej, żeby nie było zimno. Ale mimo wszystko jednak, no, od zeszłego roku zostałam tą jesieniarą i czekam na tą jesień. Nie mogę się doczekać, aż pójdę na zakupy jutro albo pojutrze, yy, i pokupuję kilka rzeczy, żeby ten pokój stał się taki cozy po tym lecie. Mam w planach kupić yy, nowy kocyk, nowe poszewki na poduszki, kubek. W ogóle chcę sobie mega kupić kubek yy, jesienny, bo jakoś tak, kurczę, nie wiem, mam mega dużo kubków, ale brakuje mi takiego jesiennego, w którym mogę pić sobie albo jesienną herbatkę, albo em, kakałko. Także no, czekam na to mega i dzisiaj zabieram Was ze sobą na zbieranie grzybów. Mam nadzieję, że będą, bo naprawdę znajomi z okolicy tutaj wstawiają pełne kosze na Instagrama i w pracy też się chwalą, że kurde, wiadrami przynoszą codziennie do domu grzyby, a ja rok temu nie znalazłam ani jednego grzyba i było mi tak przykro, że teraz po prostu muszę się wziąć i będę szukać grzybów, bo naprawdę uwielbiam zbierać grzyby, uwielbiam i uwielbiam to, że jest ich dużo, a po prostu jak nie ma w ogóle, to jest mi tak przykro zawsze, więc jedziemy dzisiaj na grzyby i oby coś było. No i kochani, zaczynamy poszukiwania grzybów. O Boże. E, chodzimy sobie z dziadkiem już tutaj z pięć minut i nic nie widać, kompletnie nic. Ani żadnych trujących, ani takich, które by nas interesowały. Ale mamy kilka miejscówek do sprawdzenia, więc zobaczymy sobie. O, znalazłam jeżynki, ale to chyba jeszcze one nie są dojrzałe. Chyba że to jakieś takie czerwona odmiana? Nie, twarde są. Jeszcze nie czas na jeżyny. Kochani, mamy pierwszego grzybka, tak zwany gęsi pępek. Ja co prawda nie zbieram takich, ale dziadek na pewno go przygarnie, także pamiętacie, pamiętajcie o ucinaniu grzybni, nie wyrywaniu z grzybnią. O, zrobię sobie tu kolejny w tym miejscu i mamy gęsi pępek. Tutaj z pierwszego miejsca mamy tylko gęsie pępki, a dziadek ma tylko maślaki i jedziemy zaraz w następne miejsce. Mam nadzieję, że znajdziemy prawdziwki dzisiaj, bo na nie jestem bardzo napalona dzisiaj. Dobra, patrzcie to, nie wyszliśmy z tego miejsca pierwszego. Czajcie tego grzyba! Jakby to jest chyba prawdziwek, z tego co mi się wydaje, ale on jest przepotężny. Muszę go uciąć i zobaczymy zaraz.
Ja pierdzielę, a ja miałam już tam wychodzić, nagle odwróciłam się, a tu normalnie taki grzybol. Patrzcie to. I O M G, no to jest na pewno prawdziwek. Niesamowite. Czy tu jest coś jeszcze, czy mi się wydaje? Nie, to już jest trójak, ale ja pierdzielę, jakiego prawdziwa mam. Dosłownie odwracam się, patrzę, a tu takie bydle. Wow. Dobra, <laughs> jedziemy dalej. Miejscówka numer dwa, zmieniłam sobie koszyczek, żeby zobaczyć, ile z tego miejsca będę miała. I uwaga, po, nie wiem, dziesięciu <laughs> minutach szukania, jak nie lepiej, znaleźliśmy, znaleźliśmy e, tak zwanego czarnego łebka, czyli po prostu podgrzybka. Jest on troszeczkę podgryziony, ale ja i tak się cieszę, że, że jest. Więc sobie go obetniemy i weźmiemy. Albo nie, albo to jest kozak? Nie, bo wiecie co, bo kozaki mają takie nóżki, ale może to po prostu jest brudne? Chyba tak. Nie wiem. Zobaczymy, mama zdecyduje, chociaż ten dół też ma taki bardziej jak kozak, więc to może być kozak, ale kozaki zazwyczaj ma takie wysokie i podłużne, a nie takie y, okrągłe. Ale no, szukamy dalej. Jestem dobrej myśli. Już powoli traciłam nadzieję, ale może jednak coś jeszcze dzisiaj znajdę. Teraz już jestem pewna, że to są kozaki, bo właśnie <laughs> znalazłam kolejnego. Patrzcie to. I widzicie? Ma tą nóżkę taką właśnie, mm, taką troszeczkę czarnawą, więc sobie go utniemy, w sensie utniemy, wiadomo. I patrzcie, taką ma nóżkę. Szczerze wam powiem, że ja nigdy kozaków e, nie widywałam u nas w lesie, a to jest po prostu inny las, więc tu chyba dominują właśnie kozaczki. Ale jestem happy, naprawdę. Jestem naprawdę tak zdeterminowana teraz, że szukamy dalej. Szczęście, bo znalazłam kolejnego, ale to jest chyba maślak, ale zerwę go i dam dziadkowi. On może zrobi sobie jakąś zalewę. Aj, nie, to jest kozak! Widzę tą nóżkę znowu. Czekajcie, zaraz obetnę. O, widzicie to? Kolejny y, ko kozak. Ale jaja. No kurde, jestem w mega szoku, mega się cieszę, naprawdę. Ostatni grzybek, w ogóle przed chwilą powiedziałam, o tu już chyba nic nie ma, już miałam po prostu iść, ale rzuciłam kątem oka i zwróciłam na niego uwagę. I uwaga, to też jest kozak. O, Jaki fajny, patrzcie. Piękny. Dlaczego tutaj jest tyle kozaków? No, dlatego, że tu są same brzozy, a kozaki zazwyczaj w brzozach rosną. Także bardzo się cieszę, mam cztery takie kozaczki. Mega cute. Idziemy do domku. Które zebrałam, są tutaj. Są te cztery kozaczki i prawdziwek. Tutaj się robi zupka <laughs> zimowo-jesienna, bo nie chcę powiedzieć zimowa jeszcze, bo jednak do zimy to nam jeszcze daleko. A tu uwaga, piecze się szarlotka, taka mega spontaniczna wyszła. Powiem wam szczerze, że szarlotkę to ja już chciałam w ogóle robić we wakacje, ale jakoś no nie miałam czasu, bo cały czas jednak praca i, i tak dalej. Jakby jeździłam z pracy do domu i z domu do pracy, nie miałam za bardzo czasu. A teraz już mam wolne, za dwa dni idę do szkoły dopiero, więc dzisiaj, jutro mam taki jeszcze czas na ogarnianie i stwierdziłam, że zrobię szarlotkę. I zaraz sobie usiądziemy, będziemy jeść szarlotkę, on jeszcze tak z pół godzinki będzie. Będziemy jeść szarlotkę i co? Pić herbatkę jesienną, jesienną, niech będzie jesienną, bo naprawdę do zimy jeszcze troszeczkę czasu mamy, jednak teraz chcę się nacieszyć tą jesienią. I jutro lub pojutrze Was zabiorę na małe zakupki mm, jesienne, bo widziałam już kilka perek, perełek w Action i w, w Pepco, w ogóle w Pepku mega duży wybór jest z tego, co widziałam w internecie i chciałam kilka rzeczy upolować, które już tam widziałam, więc nie mogę się już doczekać. Mam nadzieję, że nikt mi nie wykupi tych rzeczy, które ja bym bardzo chciała, więc zobaczymy jutro. Kochani, kochani, wstałam. Śniadanie dzisiaj nie śniadaniuję, bo <laughs> e, ukroiłam sobie szarlotkę i zrobiłam kakałko. E, no nie jest to moje typowe śniadanie, ale miałam mega ochotę na tą szarlotkę. Całą noc o niej śniłam, naprawdę wyszła mi tak pyszna, że serio, mega Wam polecam. A ma dosyć prosty przepis, bo wyrabia się tylko to kruche ciasto, potem się wsadza na godzinę do mm, lodówki, a potem się przygotowuje jabłka i w tą godzinę faktycznie te jabłka się przygotowuje, bo trzeba półtorej kilograma obrać, e, pokroić na jakieś tam ćwiartki i potem się je ściera. E, czeka się dwadzieścia minut, aż puszczą sok i ten sok się e, odsącza, żeby one nie były takie właśnie mokre mocno. I dodaje się cynamonu i jest. I przekłada się, bierze się połowę ciasta, układa na tortownicy albo na jakiejś blaszce, potem yy, te jabłka, a potem tą drugą połowę albo się kruszy, yy, albo się na tarce trze, zależy czy się wsadziło do lodówki czy do zamrażarki, bo po prostu zależy od stopnia twardości po prostu. Ale tak właśnie wygląda przepis na szarlotkę.
Robiłam ją w ogóle pierwszy raz, bo ostatnio, jak widzieliście, na święta robiłam trochę inną. To było bardziej takie kruche ciasto. I to było jabłka, które prażyłam i były pokrojone w kosteczkę, a tutaj są starte. Jakoś na startych mi lepiej smakuje ta szarlotka, nie wiem czemu, ale no. Plan na dzisiaj jest taki, że Hania, rodzice pojechali, a ty musisz zrobić chociaż dwa, trzy zadania i pojedziemy do sklepu na jesienne zakupy. Kupimy kocyk, kupimy podusie jakieś do mnie do pokoju, tak? I jak będziesz chciała, to też ci coś kupię, dobra? Ale zrobisz teraz dwa, trzy zadania, dobra? No. Więc bierzemy się za to. Ostatni dzień wolności przed szkołą, bo jutro jadę do szkoły. Co prawda tylko na język angielski, na półtorej godziny, ale no jednak jadę, będę musiała wstać prędzej i tak dalej, więc ostatni dzień wolności. Fajnie.